Cześć, witam Was na kanale Rudymond T V. Dosyć dawno mnie nie było, chociaż e, pojawił się ostatnio film, <laughs> natomiast pojawił się on z miesięcznym opóźnieniem, ale wracamy, e, wracamy do nagrywania. Słuchajcie, miał być dzisiaj film z trzysetki, z leczenia e, paletek, natomiast e, stwierdziłem, że wolę nagrać jeden konkretny film, niż podzielić go na dwie części. Dlatego następny film po prostu podsumuję to wszystko, co ja tutaj robiłem. Tym wszystkim poopowiadam, coś Wam popokazuję. Natomiast wrócimy się teraz do Srajteka, bo zarówno w Srajteku i w Krewetkarium podziały się duże zmiany wizualne, tak jak możecie teraz sobie zobaczyć. Jak zawsze wróćmy się do samego początku. Generalnie akwarium bardzo dobrze sobie radziło, bardzo mocno zarosło, była tutaj dżungla, postaram się wrzucić jakieś zdjęcie, jeśli uda mi się je znaleźć. Śmigało wszystko pięknie i jak zwykle Konradowi się musiało nudzić i nagrzebał w akwarium. Słuchajcie, co zrobiłem? Poprzesadzałem rośliny, poresetowałem niektóre gatunki, poprzesadzałem, no generalnie duże, duże zmiany jeśli o rośliny, tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć. No nie powiem, że trochę grzebałem w podłożu, fosforu wyleciało całkiem sporo. Nie spodziewałem się szczerze tego, że, że wyleci tego fosforu aż tyle. Na razie nie mówię tutaj o dawkach, ale generalnie zrobiłem później y, mocniejszą podmiankę wody, żeby to wszystko po prostu wypłukać. Też się starałem po prostu poodmulać, zanim gdzieś tam grzebałem, y, to po prostu starałem się poodmulać maksymalnie, żeby ten syf nie trafił do słupa wody. Po dwóch tygodniach zobaczyłem sinicę na wężach wylotowych od hydroponiki, co jest ciekawe, w akwarium jej nie było. Sprawdziłem sobie poziom fosforu w wodzie. Test Zooleka pokazał pięć P P M-ów. On ma największą skalę z moich testów, które mam, bo mam jeszcze z J B L-a. Pokazał pięć P P M-ów, więc no przy azocie równym jeden fosfor na poziomie pięciu nie jest dobrym pomysłem, na pewno nie. Więc zrobiłem porządną podmiankę, bo ja wiem, dwadzieścia pięć litrów chyba tutaj podmieniłem, albo trzydzieści nawet, bardzo duża podmiana, prawie pięćdziesięcioprocentowa. Następnego tygodnia znowu zrobiłem testy. Oczywiście od razu podniosłem fosfor na dwadzieścia pięć albo na trzydzieści P P M-ów. Następnego tygodnia zrobiłem testy, azot spadł o dziesięć P P M-ów, fosfor dalej jest powyżej pięciu. Zrobiłem znowu taką samą podmianę, taką bardzo porządną, dwadzieścia pięć litrów. Przypominam, tutaj w obiegu mamy sześćdziesiąt pięć litrów wody. Zrobiłem kolejną podmianę, podbiłem azot z powrotem na trzydzieści P P M-ów.
I dopiero po dwóch tygodniach zauważyłem spadek tego fosforu. Fosfor spadł sobie do dwóch P P M, azot do dwudziestu. Po kolejnym tygodniu azot dziesięć P P M, fosfor jeden. Czyli właściwie miesiąc zajęło powrót akwarium do stosunków takich w miarę ludzkich. W tym musiałem zrobić dwa podmi-, dwie podmiany i do akwarium poszło czterdzieści P P M azotu, żeby to jakoś wyrównać. Przede wszystkim, żeby przeciwdziałać sinicy, bo to, że ja sobie tam zrobiłem podmiankę, to podejrzewam, że nic nie dało, bo jak test na fosfor pokazywał mi powyżej pięciu, to tak naprawdę tego fosforu mogło być w wodzie około piętnastu P P M. To są strasznie wysokie wartości, więc, yy, więc ten azot miał być tak przeciwdziałająco i rzeczywiście tak podziałał. Sinica się nie rozwinęła, jakieś tam ogniska jeszcze widzę na tych wężach, natomiast myślę, że to jest kwestia czasu, aż yy, te bakterie po prostu zdechną, więc powiedzmy, że tutaj jest w porządku, bo ogólnie to akwarium, jeśli nie dostaje fosforu ode mnie, to zaczyna pylić takim grubym, cholernym pyłem, który bardzo często, bardzo trudno jest usunąć. Mając tutaj jeden dziesięć oczywiście nic nie pyli, wszystko sobie śmiga. Podejrzewam, że w najbliższych tygodniach będę robił tutaj testy i znowu będę musiał dokładać tego fosforu, żeby po prostu akwarium dobrze funkcjonowało. Natomiast to, co się rzuca pewnie w oczy, to są krasnale, które pięknie sobie hygrofilię Thailand z prawej strony obrosły. Tak samo cały Vesuvius jest w niej. No krasnali, nie powiem, jest tutaj sporo. Wszystko jest spowodowane tym, że słuchajcie, ryb tutaj jest multum. Jest tutaj naprawdę obsada rybna bardzo bogata i nie są to ryby, które jakoś strasznie syfią pod względem wielkości kup. Nie są tutaj jakieś welony, molinezje czy coś takiego. Tylko tych rybek jest dużo i ta ilość odchodów jest naprawdę spora. Ona gromadzi się w podłożu i mimo że bakterie to przerabiają na azot i fosfor, rośliny to pobierają, to cały czas ten syf, czyli tak zwany doc, się zbiera na dnie i on powoduje krasnorosty. Ja chcę nagrać na ten temat film taki porządny, natomiast żeby takie coś zrobić, to chcę, <laughs> chcę jakieś akwarium w przyszłości dosłownie zniszczyć, zawalić je docem i pokazać Wam, że za pomocą odmulania da się pozbyć krasnorostów. Natomiast, no jak widzicie, akwarium jest bardzo mocno zarośnięte. Tutaj właściwie nie ma możliwości odmulania. Jedynie gdzieś tu mogę wsadzić odmulacz z przodu przed te kryptokoryny. Więc nie wiem, jak z tym odmulaniem będę robił. Prawdopodobnie coś tutaj podziałam w tym kierunku. Natomiast z ciekawości dałem sobie tutaj pięć mililitrów karbo przy podmiance.
Zgodnie z moimi <laughs> oczekiwaniami nic ono nie pomogło, bo karbo na krasnorosty raczej nie pomaga. Są wyjątki oczywiście, bo pierwsze krasnale, które mi się pojawiły, udało mi się zwalczyć za pomocą karbo. Natomiast to jest w przypadku takim, gdzie mamy krasnale, ale one się nie rozwijają. A tutaj cały czas ten proces wzrostu krasnorostów będzie następował, bo ich przyczyna nie została usunięta, czyli ta materia organiczna, która się zbiera w podłożu. Więc tutaj kwestia po prostu odmulania, a potem pozbycia się tych krasnorostów albo za pomocą czasu, albo za pomocą karbo, czy, czy tam innych metod, jak kto woli. No ja oczywiście będę preferował czas. Jednak przedawkowywanie karbo w akwarium ze zwierzętami nie jest dla mnie. Minimalna dawka jak najbardziej, natomiast walenie dawek jakichś chirurgicznych jest dla mnie śmieszne, bo jednak bardzo to wpływa na żywe organizmy, które są w akwarium. A propos organizmów i tego, co tutaj się znajduje, słuchajcie, w trakcie tych wszystkich y, moich roszad, które tutaj robiłem związanych z roślinami, ogólnie od ostatniego filmu trochę się pozmieniało. Kupiłem tutaj helenki. Kupiłem pięć helenek, tak na spróbę, żeby zobaczyć, czy sobie poradzę z tą moją plagą ślimaków, która mnie nie odpuszcza od samego początku. Kupiłem pięć helenek. Jedna pożegnała się z życiem w kwarantannie, bo ją filtr zaciągnął. Druga z niewyjaśnionych przyczyn umarła po prostu w akwarium, jej muszelka sobie leży na plaży. Także są trzy helenki, one polują gdzieś tam na te ślimaki i faktycznie widać różnicę. Na pewno, na pewno te ślimaki się nie rozmnażają tak szybko, jak, jak się rozmnażały wcześniej. Też nie ukrywajmy, że trzy helenki na taki baniak to zdecydowanie za mało, żeby, żeby wybić yy, ślimaki wszelkiej innej maści. Natomiast traktuję je raczej jako taką pomoc całodobową, bo ja te ślimaki po prostu sobie już z nudów wyciągam. To akwarium nie wymaga przycinki, nie wymaga czyszczenia szyb, bo tak jak mówię, to co jest na szybach to są glony, które mają po dwa miesiące i ich po prostu nie doczyściłem gdzieś tam, bo są w ciężkich miejscach. O ile azot z fosforem się utrzymują ładnie, nie pyli. Także na akwarium jest niemalże bezobsługowo, oprócz karmienia ryb, robienia regularnych podmian, które robię po prostu ze względu na to, że, że lubię tą wodę odświeżać i chcę, żeby po prostu ryby miały tutaj jakieś sensowne warunki, bo jednak tych rybek jest tutaj dużo i też w sumie zastanawiam się, jak tutaj by wyglądała kumulacja azotu, ale nie wydaje mi się, żeby była na jakimś wysokim poziomie, zwłaszcza że no kiedy to akwarium tak przybiedziłem, jeśli chodzi o, o nawożenie, zrobiłem tą jazdę z fosforem, to wtedy azot był na poziomie jednego, więc nie wydaje mi się, żeby jakoś dużo było tego azotu. Osiągnąłem tutaj w tym zbiorniku dosyć duży sukces. Dla jednych może się wydać śmieszny, mnie bardzo cieszy, ale żeby wam o nim opowiedzieć, to musimy się cofnąć na początku, bo sprawa dotyczy krewetek. Kiedy zlikwidowałem krewetki Blue Jean w jedenastce i wrzuciłem je do tego akwarium, zostały krewetki dwie albo trzy, już nie pamiętam. Przeniosłem je sobie tutaj.
Później kupiłem Red Cherry do jedenastki. Red Cherry musiałem przerzucić z jedenastki i już nie miałem akwarium, do którego chciałem je wrzucić. Jako że Red Cherry było więcej, bo kupiłem tych krewetek dwanaście, tutaj wiedziałem, że są dwie, to te blue jeany stąd wylądowały w trzysetce. Swoją drogą <laughs> siedzą tam już ponad miesiąc, obydwie żyją. Przy paletkach, bojownikach, dwunastocentymetrowym górami i innych rybach, które bym posądzał o najwyższe akty agresji. Także to jest w ogóle jakiś cyrk, co tam się dzieje. Natomiast tutaj wsadziłem Red Cherry i słuchajcie, krewetki się pięknie zaklimatyzowały. Dwie samice noszą jajka, wypchane są po brzegi. Tak mnie to ucieszyło, że masakra, bo krewetki Red Cherry można powiedzieć, że są najprostsze. Takie pospolite, tanie krewetki, a nigdy mi się ich nie udało rozmnożyć. Zawsze miałem z tym problemy, a tutaj przerzucając finalnie siedem krewetek, mam dwie dorosłe samice zaciążone, które sobie tutaj śmigają. Oczywiście te krewetki dokarmiam, rzucam im gdzieś tam w ten gąszcz z bakopami jakiegoś tam smaczka, żeby sobie po prostu podjadły. Też używam tutaj pokarmów takich sproszkowanych, drobnych, bo jednak jest tutaj drobnica głównie, jeśli chodzi o rybki, więc krewetki też sobie gdzieś tam to zbierają, czy z gałęzatki, czy z jakichś innych roślin. Także no mają tutaj bardzo dobrze. No i jest to duży sukces jednak. Mam nadzieję, że mi się uda maluchy odchować w takim e, akwarium pseudotowarzyskim, bo jednak są tutaj bardzo drobne rybki. Te miedziki, które e, tutaj są, to są <laughs> największe kolosy, mają jakieś trzy, e, trzy centymetry. No reszta, no to tak jak widzicie, bystrzyki, amandy, gupole, <laughs> jeden kirysek pigmej, który został ze starej obsady, no i ślimaki, helenki, zatoczki, świderki i tak dalej. Także obsada całkiem przyjemna, żeby odchować te małe. No i też akwarium jest bardzo y, fajnie zarośnięte, ja go też nie będę tutaj ścinał prawdopodobnie już nigdy, więc, e, więc tutaj nie ma podstaw, żeby tym krewetkom nie dawać szans. Także fajny sukces, fajnie się tutaj podczas jednej podmiany zaskoczyłem ze względu na, to, na, na te dwie ciąże. No i co? No i akwarium <laughs> jakoś sobie funkcjonuje do przodu. Dużo, dużo się podziało w ostatnim czasie, natomiast myślę, że przy odmulaniu tego akwarium i przy regularnych podmianach, przypominam, tutaj są podmianki co tydzień dwadzieścia litrów, całkiem spore, pół na pół R O z kranówką. No myślę, że to akwarium sobie poradzi i, i pójdzie w lepszym kierunku, głównie jeśli chodzi o te krasnale, bo tak to kompozycyjnie to akwarium to jest petardka, tylko po prostu muszą rośliny odzyskać barwy, troszkę jeszcze musi zarosnąć, no i po prostu się pozbyć tych krasnali. Także ja Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do lajka oraz do komentarza, zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz do kliknięcia sobie dzwoneczka, żeby Wam przychodziły powiadomienia o moich nowych filmach. I zachęcam Was do wpadnięcia na Facebooka, do polajkowania go, do obserwowania. Link oczywiście znajduje się w opisie. Także jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, pozdrawiam, cześć.